Widzowie, niestety z przykrością, ale to są już ostatnie dni daily. Już od 1 kwietnia koniec filmów codziennie. No oczywiście będą się pojawiały, ale nie tak, że są obowiązkowe, więc jeśli macie czas i chcecie się, jest to idealny moment, żeby obejrzeć swoje ulubione filmy lub Widzowie, to jest czarny market, inaczej jakiś market czy coś innego i coś takiego. A my z niego będziemy mogli tylko dzisiaj używać loot. Ten pan, który jest przed nami, będzie dzisiaj trochę wyciszony, ale ostatni raz. A my przejdźmy już do tego pięknego materiału. Widzowie, nadlatuje na czarny rynek. Czarny? Bo czarny.
Nie ma tu.
Typ gdzieś tu jest. Biorę broń i muszę kupić.
Nie ma.
Nie mamy kryptokiszonu, więc musimy kupić coś za złoto. Złoto. Złotko jest piękne, a złoto jest najlepsze.
Ja wchodzę tu.
Gdzie ten jest?
A bo tutaj są tylko za kiszonki.
Jak to za kiszon? Czekaj, gdzie? Czemu tu nie ma wejścia?
A bo tutaj są za kiszonki.
Czy ty jak się wchodzi do tego rynku? Widzowie, ja jestem chyba jakiś upośledzony.
Tak, legendarny pompa.
Widzowie, czy ja jestem upośledzony? Nie, bo a, tu się wchodzi. Po co mi wyrzucać?
I tutaj sobie auga jest.
Dobra, mamy tutaj pompy, mamy augi.
Ej, masz tu auga, ci kupiłem.
O, dziękuję. Czekaj, ja bym przyszedł, ja bym kupił snajperkę za tego.
O, też mam mega mało golda.
O, ktoś otworzył to.
Ej, ja otworzyłem.
A, to możemy pójść po kryptokiszony i wziąć stąd coś. Chodź pod kryptokiszony.
No to właśnie idę.
Ja biorę, jeden dla mnie, drugi dla ciebie. Ja kupuję jeszcze pompę sobie.
Potrzebuję minisów.
Ja lecę na...
O, tutaj jest glutek. Chodź, tutaj mam glutek.
Ja idę na zamaskę.
Chodź, Mati.
Czekaj, bo toiletem wyleciałem 15 km stąd. Ja bym poszedł na ten, ten jest bliżej. Nie, ten rozpakowują, będziemy na czas, idealnie, będziemy idealnie. Nie ma tu żadnego, o, nie ma tu auta żadnego. Nie interesuje mnie to, jedę po kiszony. I co wy, nie, musimy zdobyć kiszony. Ale musimy iść 5 godzin później. Jadę po kiszony, ja mam auk Doktor Slone. Pamiętacie Doktor Slone? Napiszcie w komentarzach, kto pamięta Doktor Slone. Doktor Slon, pan przypominam, że niektórzy czytają Doktor Slone, a ja wam mówię, że jak ktoś mi przeczyta Doktor Slone, to ja go zapierzę uszy i go wykręcę i go zabiję i wszystko robię. Wydałem złoto, idziemy po kryptokiszony zabić typów, bo safe otwierają przypadkiem, no jak ten.
Chill, chill. Właśnie najlepiej jest taka.
Czyli bomba.
Bo oni wtedy myślą, że my będziemy bocikami, nie? A to będą te.
Chill, chill. O, otworzyli safe, bo dobra, jak będą wychodzić z safe'u, to ich idealnie zabijemy. Zresztą to jest plan na... Ile mam jeszcze lunch, bo jakbyśmy mogli uciekać. Chodź tak po cichutku, stańmy i jak będą wychodzić, to ja kucam. Ja idę po kucaku już.
Ja podchodzę już.
Też.
Ej, chodź pod wejście, tylko tam bliżej już kucaj, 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 kucaj.
O. Żeby nas nie widzieli. Jak będą wychodzić, to pompy za... Może nie za 200, ale no. O.
Ja mogę za 200. Nie wiem jak ty.
Ja też. O. Rozwalają. Rozwalają safe. Chodź. Chodź tutaj.
Ja. Spojrzę, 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 przyjdź.
Idzie ktoś chyba.
Przejdź, przejdź, przejdź.
Nie ma. Ty z jednej i z drugiej. Niech wyjdą, błagam. Jesteśmy zbyt inteligentni.
Czekaj tak, Mati, jak ja. Czekaj tak jak ja.
Kiblem pojechali, kiblem.
Tam chłop.
Kiblem, tam są. Kiblem pojechali.
Chyba to chodź, idziemy do sejfu. Nie, nie, nie wie.
Kiblem wyszli. No mów... Oni wyszli, wyszli. No mówiłem, no i stracili.
Dobra, no i wracam do sejfik. No i kiszonków nie ma, no tak.
No i stracili. No chodź, no mówiłem. Dobra, idziemy, musimy te typy zniszczyć. Chodź, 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 chodź. Biegamy.
To którym kiblem oni wyszli?
No, nie wiem, słyszałem kibel jakiś. Uważaj, gdzieś na mieście są.
To jest.
O, tu jest.
Oni pewnie teraz idą tam, gdzie my byliśmy na początku.
No to tam możemy zrobić zasadzkę, tam możemy zrobić zasadzkę. Jedź, jedź, jedź! Zrobimy zasadzkę, ja wiem, jak to się robi. Nauczyłem się, oglądałem YouTube'a, widzowie, pochwal się. Ja wiem, jak to zrobić, że staniemy tam z boku. A przy okazji, jak będziemy przyjeżdżać. Nie, tu nikogo nie ma. Oż. Typ! Leży.
Dead.
Ja wchodzę do sejfu. Ja do tego czarnego rynku. Aby nikogo tu nie było.
Możliwe, że oni właśnie tu będą.
Nie, nie ma.
Chłop w samochodzie.
O! Czekaj, ja się schowałem, ja mam dobrą kampę. Jestem za tymi snajperkami.
Ej, bo oni, możliwe, że to byli oni właśnie.
No to wystrasz... No chodź, chodź do nas, chodź.
Dobra, dead. On jest dead.
Mam kryptokiszony, mam kryptokiszona.
Ja też mam. Oh my.
Oh my god, idę kupić coś za to. Na dół.
Mam tą snajpę.
Jaką?
No, ja mam dwa kiszone.
Ja mam jeden.
Mam tą snajpę, tą, wiesz.
Mityczną?
Mam za bitcoina.
Nie, co to? A tą egzotyczną. Jest sztucer. Czy ja chcę kupować sztucer?
Ona jest najlepsza, bo ona idealnie prosto strzela.
Mini. A jest ten, to jest Tommy Gun. Co chcesz wziąć?
Ja chciałbym sztucer chyba.
A tą snajperkę to...
Ja ci dam tą snajpę, a ja sobie wezmę sztucer, dobra? Masz snajpę tu?
Mhm.
Ja kupię to.
Ja się bym kupił ten, to.
Ja mogę, ja sobie kupię.
Ja chcę! Ja mam...
Możesz sobie.
No, to ta snajperka jeszcze, dobra. Snajperka jest tylko,
Bo on jest taki spamerski ten tam.
albo chodźmy do innego rynku. Ja bym pojechał na ten czarny rynek. Ten jest...
Ja już chyba bitcoiny wydałem.
Ja mam jeszcze jeden. Nie, tam jest super karabin, ja bym tam pojechał, widzowie. Ja lubię ten karabin, jest tam mityczny karabin. Lubię, mam launchpada jakby co, mam launchpada, ja mam launchpada. Możemy przelecieć.
To chodź, tutaj jest auto.
No to ja będę zaznaczymy, więc jakby co możesz tam już ja lecimy.
Tutaj jeszcze sobie tą pałkę wezmę.
Poczekaj, poczekaj, o, czekaj, poczekaj. No czemu pojechałeś beze mnie? Tam gdzie zaznaczyłem, jedź tam, 1000 metrów od nas. Widzowie, siema, jesteśmy, dojeżdżamy do czarnego rynku. Ja kupuję za korniszona.
Tam chłop był chyba za tym, za skałą. Tak mi się wydaje.
No to sobie wyjaśnij go, ja idę kupić sobie dla mój karabin ulubiony.
To mi się tylko wydawało, czy on serio tam?
Jest niekupiony, jest niekupiony. Dobra, kupuję go.
A nie, dobra, to był śmietnik.
Możesz sobie tego auga śmierdzącego wziąć. Siema, Jota Pirito.
A ja mam tam Miguna.
Dobra, widzowie, mamy już, myślę, że nasz loot. I teraz powinniśmy wygrać.
Ej, poczekaj na mnie chwilę. A co tutaj jest jeszcze?
Nic, już chyba tam za tu.
Tutaj, o, to był ten fajny ten.
Ej, chodź, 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 chodź.
To jest to.
Ała. Widzowie, ale bitwa pod Grunwaldem! Chłop mi ucieka!
Jest w powietrzu.
Zabiłeś go! O Jezus. A drugiego zabiłeś? Też.
No, żebyś wiedział. A oni mają chyba...
No nie no, ty kradniesz mi wszystkie... Kradniesz mi wszystko. Ty, wiesz co? Ogarnij się trochę, bo nie podoba mi się twoje zachowanie. Sabuin.
No nie mogę tego zedytować, co jest?
Bo może nie jesteś... Czekaj, muszę pompę sobie podładować. No jedź.
Dobra. A to jak?
Dobra. No chłop mi, widzowie, sami widzicie, że kradnie mi kile.
Jedziemy.
No widzowie, to jest osoba, która ma na imię Dyrma. Ona z Wixo Pixie. No jak widzicie po Pixie, Pixie on TV. Z Ity. Zapraszam na jego kanał oczywiście. Tam będzie robić 102 metry.
Chodź na
Ja mam snajperki. Możemy posnajpić kogoś. Zajmijmy górę, bo ty masz sztucer. Ja mam snajpę. Byśmy mogli jakąś...
No chodź tutaj.
Nie ma tam... Czekaj, tylko...
O, widzę człowieka tam, użytkownika widzę.
Czekaj, tylko nas zabuduje. Czekaj, zabuduje nas. Byśmy... Od boku nie dostali. Jest ten człowiek.
22, 44.
Dobra, to zasnaj...
No, on nie widzi.
O! 138 głowa! On się podnosi. Aha.
Ja daję grupę. A ja słyszałem.
Spadamy! Spadamy!
Mała biora. Dead.
Ej, chodź mnie odwróć, odwróć mnie, odwróć mnie.
A tam są jeszcze ludzie.
Ale zabuduj mnie.
24. Czekaj, bo tutaj mam jeszcze ludzi.
No ale no ja mam 30 HP!
Ale oni mają white'a! Ja ich zabiję, spokojnie.
5, 4, 3, 2, 1.
To? Dead? O kurde, on ma minigana.
Już po mnie. Było mnie uleczyć, byśmy razem poszli. No i ty też zabiłeś się.
No co?
Siema, witam i o zdrowie pytam, witam i dzień dobry. To ty weszłeś tu?
To jest ten.
A to będziemy potrzebowali ten, monety kupić.
Nic nie ma.
Za złoto mogę kupić. Ja idę kupić coś za złoto, żebyśmy przynajmniej mogli czegoś używać, bo wiesz.
Ja pompę legendarną kupię. A ja chyba to sobie kupię.
Ja... No to kupuję. Ja sobie kupuję... Czekaj, co tam? Co jest w tym? Co jest w tym czymś? To jest pompa, minigun i mityczna. To jest beznadziejne tu jest. Dobra, to sobie będę... Kupię sobie...
Ja już mam ludzi. Ja idę sobie szukać jakiegoś tych minisków, czegoś.
Aha, dobra, ja na pewno kupię ten karabin.
Ej, ja lecę na sejfa, bo tam ludzie się nawalają.
No to leć, dobra. I kupię tą pompę. I tak zaraz w sejfie odzyskam wszystkie moje złoto. Więc widzowie, taki jest plan, taki jest biznesplan. I ta, masz 3000 złota tylko mam. Halo, gra oszuka... Jestem oskamowany przez grę komputerową.
1000. Ale to Mati szybko się zbiera.
No tak, ja jednego dnia już miałem 5000. Dobra, jakby co... Ja bym poszedł od razu. Typów trzeba. Wezmę to. Jakby co... Nie mam... O, czekaj, tu się ktoś bił. Ktoś bił.
A ty już jesteś pod sejfem? Ja bym poszedł...
Ja mam właśnie snajperkę epicką dropnąłem i splasha.
No.
Chodź, masz i splasha.
A ten... Snajperkę wyrzuć. Dawaj. A masz ten... Masz to cosiek, co odpoluje safe?
Zaraz sobie ogarniemy. A weź zabij bota, bo chyba z botów wypadnie, czy nie?
Nie, nie wypadł.
Chodź.
To bailando, idę znaleźć.
Jezu, ale ja mam aimbota z tą snajpą potem.
O, dobrze, że to widzowie słyszeli, to mogą cię zgłosić od razu. Widzowie. Ej, serio, nie mamy problem, bo...
Ej, bo tutaj też powinny być gdzieś te torby, no nie?
No ja mam torby, szukam... O, mam termit, o i to. To też jest nawet dobre.
Ile masz termitów?
Dwa, ale mam te działko, mam działko, więc też jest, będzie szybko.
Tu mi to pokazuje, że jest milion skrzyni. O chłop. Dobra,
Ja niszczę safe.
ja masz tam ziomeczkę chyba. Dobra, ja sobie boty.
Radzisz sobie?
Co? Ej, bo mi się coś zlagowało, mi nie pokazuje, ile safe ma. Chłop tu idzie chyba. Albo dwa chłop.
Możesz wjeżdżać, safe otwarty, safe otwarty.
Ej.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Chcę się go zboksować.
To zboksuj. Zboksuj.
Mój kryptoogórek. No dawaj mi.
Czak, czak. O, karta jakaś.
No, a ja to kupiłem to. No nie może dać czekać.
No. Dobra, połowę odzyskałem. Dobra, widzowie, teraz mamy ten, mamy to, możemy iść do safe. Chodź. Chodź. Czekaj, ja muszę ten plazmer wyrzucić. Czekaj, wezmę tego mi...
Masz flaszę.
Mam. Ale
To
ja mam pełne, czekaj.
zniszczysz jednego i będzie szybko pałką.
A, no właśnie.
Nie lagowało.
O,
Dobra, chodź teraz.
Dobra, idziemy tam. Uważaj, bo będą mogli na nas skampić przecież.
A gdzie teraz idziemy? Tutaj na site?
No tutaj, tak, na ten market. Tutaj jest wejście. Szybsze. A ty idziesz z drugiej strony.
O!
Tu typy mogą być. A ktoś jedzie, kto? Mam typa. Uważaj, plec.
Mówię, tutaj jest Hatsune Miku głupia. Kubox? Dodet.
Drugi. Czekaj na nas. O, mają mityczną pompę. Czaga mają.
Piąty. Dodet.
Dobra, to co ja mogę kupić?
Co on miał? Czekaj, bo on miał tutaj coś tego. A, on miał tą pompę.
Ej.
Chcesz to?
Nie, ja kupuję chyba...
To ja wypiję te dwa bigi.
Nie, ja nie... Ty możesz wziąć, ja nie...
Ja mam mityczną pompę, a mi dasz pompę?
Co?
Dasz mi tą pompę, jak nie mityczną?
No to weź tą.
A ja chcę mityczną, to... A ty masz tą mityczną, czy ty?
Nie, ja mam fioletową.
Ej, gdzie jest ten czak-czak? Daj mi czak-czaka. Tu. Ja?
I tutaj, tu masz tą pompę legendarną. Tu. Mityczną.
A, to ja nie... Ale to musimy iść na inną, bo ja tego nie chcę.
A gdzie ona jest? Nie ma innej pompy.
Ale to chodź na inny market właśnie.
Nie ma innej pompy. Ta pompa wolna jest...
Dobra, ale ja chcę iść na ten market. Tam jest minigun.
Typ jakby tutaj jest, dobra. A co? Tutaj, patrzcie, patrz, patrz.
O. A to jest jakiś debil. Dead.
Ała, zacina mnie.
Masz chłopów?
Nie, ale zacina mnie bardzo. Widzę, przepraszam. O, mi odcięło.
Poczekaj, ale ja kupuję miniguna, dobra? A ty.
Dobra, widzowie, jedziemy. Jesteśmy w 5 sekund dojechaliśmy. Może tutaj będzie coś lepszego. Nie wiem, jak wysiąść. Może tu będzie coś lepszego. O. Nie, typy tu są chyba.
Siema.
Ej, dostaliśmy mimo tej miniguna?
Zobaczymy. Jest ten. Minigun jest kupiony! Zapas wyczerpany.
Minigun?
Tak.
To debile.
Ja kupuję egzotycznego karabina. Tutaj był minigun. Nie ma go. A ja muszę film, widzowie, jak zostawicie, jutro 14:14 może się pojawi się film z miniguna, że tylko lub minigunem challenge. Bo...
Chyba sobie kupię to mityczne, ale chwila, gdzie jest to przejście do tego?
Tu. Widzowie, kolejny typ leży, jest drugi.
Ja go widzę, ja go widzę.
I leży. Może oni mieli miniguna?
To jeszcze tam trafiłem.
Może... Ej, tam, może oni mają miniguna.
8 1.
Może oni mają miniguna.
68 krak. Weź ty przynajmniej chłopie we mnie traf. Dead 1.
Mieli miniguna? Nie, nie mieli miniguna, szkoda. Minigun jest super. No pamiętam, jak tylko w tamtym remiksie. Ej, typy, typy, typy! Typy, podwójka! Jeden leży, a drugi też.
No coś mnie. No tutaj nic. Ej Mati, weź ty weź splaszę. Ej, ktoś tu miał pałę? Nie, nie gadaj, że tutaj nikt nie miał pały.
Albo minigana. Przecież co mógłbym... Złota lama, kochanie.
Potrzebuję pały. O, ej, kiedy ona się tu pojawiła? Ej, czekaj, Mati, weź splaszę, dobra?
Przed...
Ty weź splaszę, ja nie wiem.
No ja mam 6 splaszy. Mam impulsy. I mam tak czego. Dobra widzowie, jak widzicie, idziemy dojeżdżać kolejnych typów. Widzowie, witam i o zdrowie pytam, idziemy, dojeżdżamy. Gdzie oni są? Tutaj są te skibi toilety.
Dead? Jeszcze tam chłopie. 30 dostał. Ej.
Czekaj, idę tam.
Dziękuję. NPC.
Jeden leży. A drugi jest tu. Leży. A to inny ten, to inny tymek, bo gdzieś jest jeszcze jeden.
Jo, ona.
Typie, zaprowadź nas, gdzie jest twój NPC. O, idzie, patrz, idzie, grzeczny. A!
O, patrz jaki. O, patrz jaki debil. To on bombę dostaje. Dead.
Co?
Ja zobaczę, co miał. Ja mam 5 kili, ja myślałem, że... O, typ!
O, kolejny. Co za debile tu są? Gdzie?
No dobra.
Ja nie wiem, ile ich tu jest. To są oni wszyscy w jednym miejscu.
No dziwne, dziwne, dziwne. Chodź na pociąg, jest nierozlegowany. Ja lecę na pociąg. Pociąg jest czysty. Będziemy dodatkowe ogórki mieli.
Masz te termity?
No z tych działek jest. No z... Czekaj, ma przerwę. Ja tam biegnę.
Ej, tutaj, Mati, musisz postawić.
Wiem, ale najpierw trzeba działka. Teraz. Postawiłeś?
No nie, bo ja nie mam tego.
Źle. O.
Też. O, czekaj, tutaj może pałka mi dropnie. Nie, nie dropnie.
Czekaj, jeden jest dla mnie. Czekaj, poczekaj, jeden jest ogórek dla mnie.
Dobra.
Au! O, ile złota.
Masz tutaj tą pompę legendarną. O, mityczna, let's go!
O, ale to nie jest ten z czarnego rynku, wypuść ją.
A bo to my wszystko z czarnego rynku mamy.
Tak.
A jeszcze legendarna?
Uważaj. Jak śmiesz nas zabijać?
Chyba pompy.
O, tańczy mi. Ach. Radzisz sobie? Ej, bo złoto jest dla ciebie. Złoto jest dla ciebie.
A dobra.
Ja nie mogę wyjść. A tu ci...
Gdzieś mam taką.
Czekaj, muszę iść się uleczyć. Mi bigi. Stref.
I teraz chodź, to idzie ten.
Trzymaj tego, trzymaj. Dobra, widzowie, ale to jest inteligencja top 4.